Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, dlaczego określenie to mój styl wykorzystywane jako paskudna wymówka przez początkujących rysowników to kompletna patologia. Do zobrazowania Wam tego przygotowaliśmy aż 17 ilustracji, które udowodnią, że nawet do stworzenia prostych ilustracji potrzebne jest opanowanie podstaw. Ale spokojnie, cierpliwości, na początek przedstawię Wam naszą modelkę, którą zobaczycie dziś w 17 wersjach. Dokładnie, nie przesłyszeliście się, aż w 17 wersjach. Napracowaliśmy się niemiłosiernie, dlatego poratujcie lajkiem i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo tak się składa, że to da nam energię na tworzenie więcej takich popopranych projektów. Na początek pokażę Wam naszą oryginalną ilustrację mrocznej elfki. Zimną jak lód, władającą górzystymi terenami. W naszym stylu. Praca ta była bardzo skomplikowana, głównie przez szeroki kadr, przestrzeń, widoczną całą postać, a konkretny efekt osiągnęliśmy dzięki przemyślanej kompozycji. Od bardzo długiego czasu powtarzamy, że nasze prace są semi-realistyczne. Niestety od czasu do czasu zdarza się, że ktoś to przekręca, niektórzy mówią, że rysujemy realistycznie, a niektórzy nawet, że hiperrealistycznie. Gdzie nasze prace to obok hiperrealizmu to nawet nie leżały. I nie chciałabym, żeby tak było, ponieważ od zawsze interesował mnie semirealizm. Ale żeby do niego dojść, musiałam bardzo dużo ćwiczyć rzeczy, które nie zawsze lubiłam i właśnie rysując realistycznie. O takiej nauce dla początkujących stworzyliśmy już kilka filmów, więc zapraszam Was tam do oglądania. A zresztą do tej pory ćwiczę podstawy, ponieważ rysunku człowiek uczy się całe życie, a to, co tu widzicie, nie jest ostateczną formą. Cały czas się rozwijam, Marek zresztą też, tylko on bardziej teoretycznie.
Potwierdzam.
A nasze prace będą przechodzić jeszcze nie jedną metamorfozę. Dziś prezentuję Wam taką grafikę, z której jestem bardzo zadowolona. Była niezwykle czasochłonna, ciężka i detaliczna. Ale naprawdę warto było i nie żałuję ani jednej godziny, którą spędziłam nad nią. Zresztą jakiś czas temu mogliście zobaczyć ją na naszym Instagramie, więc jeśli chcecie być na bieżąco z takimi ilustracjami jak ta, to pamiętajcie, żeby zostawić obserwację. Ostatnio pracujemy nad czymś, co większość Polaków raczej lubi, a dokładnie interpretacją Ciri i Geralta, i to kredkami. Powiedzmy sobie wprost, nie wszystko, co nasmarujecie na kartce, to dzieło sztuki, które należy podziwiać. Są dobre i złe twory, a to, co je od siebie oddziela, to ciężka, poprawna praca, a nie usprawiedliwianie się idiotycznie tekstem to mój styl.
Ale to mój styl, który wypracowałam latami.
Latami? Ha, jakby nauczyła się podstaw, to byłoby szybciej, nie?
Głupia blondyna.
Ech, no i właśnie, zaczynamy nasze rodeo. Jak zapewne zauważyliście, osoby, które dopiero zaczynają, szukają tak zwanej kreski, która im wpadnie w oko i myślą, że jak będą długo przerysowywać czyjeś prace, to nauczą się rysunku, no a ten styl stanie się nagle ich. No, niestety tak to nie działa. Jak byłam mała, zresztą sama tak próbowałam i wiecie co? Nie wyszło. Postępując w ten sposób, człowiek jedynie czego się uczy, to rysowania czegoś, co już wcześniej przerysowywał. Nie zrobi żadnej nowej sceny w tej kresce i będzie mieć problem z zaprojektowaniem własnej postaci. A kiedy nawet już to zrobi, no to nie będzie to wyglądało tak dobrze jak w źródle. Wtedy jakość spada o 200%. I cały DeviantArt i grupy na Facebooku są zawalone kuporysuneczkami. Nawiązują one wyglądem do jakiejś kreskówki, ale tylko w teorii, a różnią się między sobą tym, że jedne są bardziej krzywe od drugich. Jednak jeśli nabędziemy podstawową wiedzę w dziedzinie rysunku, to wystarczy, uwaga, pierwsze podejście i 10 minut szkicu, by bez problemu narysować oryginalną postać, tak jak ja to zrobiłam na podstawie Hazbin Hotel. Zostańmy jeszcze chwilkę przy kreskówkach. Kolejnym niedorzecznym myśleniem jest to, że jeśli początkujący rysownik będzie długo rysować swoje ulubione postaci z kreskówek, to będzie na tym samym poziomie co ich twórcy. Mało tego, przy odcinku o naprawieniu Gumballa pojawiły się komentarze, że przecież twórcy nie muszą znać podstaw do takich rysunków. Naprawdę? Naprawdę ktoś uznał, że osoby, które tworzą ilustracje do kreskówek, nie potrafią rysować i nie mają podstawowej wiedzy? Szczerze, nie musiałam się nawet wysilić, żeby znaleźć portfolio autorów. I proszę bardzo, tutaj macie dwa pierwsze lepsze przykłady ilustratorów z Gumballa. Jeden z nich pracował nawet przy hotelu Transylwania. I serio ktoś jeszcze myśli, że ci ludzie nie znają podstaw i nie była to najważniejsza część ich edukacji? To, że Gumball czy jakiekolwiek inne kreskówki tego typu wyglądają jak bazgroły przedszkolaka, nie oznacza, że twórcy tylko mają takie umiejętności. O nie, nie. Kreskówki to tylko produkt. To jest zlecenie, a nie szczyt ich największych możliwości. Pamiętajcie, nikt do takiej fuchy nie zatrudniłby osoby niedoświadczonej w rysunku, bo nawet przy tak uproszczonej formie artysta bazuje na wiedzy nabytej w realizmie. Jeśli nie znacie podstaw, to troszkę tak jakbyście rysowali na ślepo. Wasza kreska nie ma takiego flow i widać, że nigdy nie uczyliście się rysować. Bazując na takich formach, nigdy nie będziecie umieli tego interpretować czy modyfikować i nigdy nie stworzycie nic własnego na profesjonalnym poziomie. Jeśli marzy Wam się kariera rysownika w produkcjach kreskówek, to polecam wziąć się do roboty i zapierdzielać z podstawami.
Serio. To było moje pierwsze podejście do tych ilustracji, ale przez to, że bardzo długo rysuję i dużo się uczę, nie miałam najmniejszego problemu, żeby stworzyć elfkę w kresce Fineasza i Ferba, czy umieścić ją w krainie wodogrzmotów. Siedzenie w bańce i udawanie, że rysuje się w swoim stylu, wielokrotnie jest przyczyną totalnego zastoju na lata. Jeśli pamiętacie odcinki z oceniania prac widzów, to zapewne zauważyliście, że są osoby, które zamiast się rozwijać przez lata, rysują to samo i tak samo, bez żadnego postępu. Dodatkowo tylko proste rzeczy, bo tak wyglądają postacie z ich ulubionych kreskówek i potem okazuje się, że szczytem ich możliwości jest narysowanie takiej zrytej atomówki, którą każdy normalny rysownik znający podstawy zrobiłby zamkniętymi oczami. Jednak nie każdy chce rysować do bólu uproszczone rzeczy. Niektórzy stawiają swoją poprzeczkę o wiele wyżej, jednak ich ambicje niestety nie pokrywają się z zapałem do nauki. Raczej nie istnieje osoba, która nie kocha Disneya i ich cudownej kreski. Te słodkie buźki aż proszą się o ich narysowanie. No właśnie, te buźki są niezwykle plastyczne, a ich mimika bardzo bogata. Tutaj kreska i poprawny szkic jest niezwykle ważny. Może wiecie lub nie, ale jeśli nie ma się odpowiednich umiejętności, to te twarze zamiast słodko często wychodzą kosmicznie. Mają wodogłowie albo skopany poziom oczu. Na to źle się patrzy. Ale i tak można znaleźć sporo śmiałków, którzy próbują swoich sił i publikują swoje rysunki z księżniczkami po przejściach. Nie wiem, komu ma to służyć, ale jeśli wy tak robicie, to mam dla was dobrą wiadomość. Im więcej narysujecie krzywych księżniczek, tym więcej zmarnujecie swojego czasu. Mam nadzieję, że ilustracja, którą wykonałam, zachęci was do nauki podstaw. Nie ma tu żadnych upiększaczy, elfkę narysowałam w oparciu o analizę starych bajek z Disneya. Każdy, kto interesuje się rysunkiem nawet w taki casualowy sposób, trafił choć raz w życiu na komiks, który przykuł jego uwagę. Może was coś zdziwi, ale w moim przypadku nie był to wcale Marvel, ani DC, tylko Witch. Nie oceniajcie mnie. I tutaj kolejny grzech początkujących. Wielkie marzenie stworzenie własnego komiksu! Ale do nauki tu już trzeba byłoby się narobić. <laughs> A w większości się nie chce. I zaczynają od rysowania z komiksów, licząc na to, że magicznie spłynie na nich wiedza rysunkowa przy zaćmieniu księżyca.
Pobudka! Gdyby tak było, to co trzeci człowiek umiałby rysować komiks. A przecież tak nie jest. Zasada jest dokładnie taka sama jak przy wcześniejszych stylach. To, że jest to komiks, nie oznacza, że on nagle rządzi się innymi zasadami. Rysunek to rysunek i nic tutaj nie wymyślicie. Nie ma też oczywiście drogi na skróty i bez podstaw się nie obejdzie. Manga chyba powinna dostać oddzielny film, bo to, co się tu dzieje, przechodzi ludzkie pojęcie. Dlaczego ludzie tak bardzo to kaleczą? Ja nie wiem. Manga wydaje się prosta, jakby niewiele trzeba było, by opanować tę dziedzinę. Jednak nic bardziej mylnego. Manga to bardzo trudny styl, który wymaga od nas wiedzy w dziedzinie anatomii, proporcji, przestrzeni, perspektywy, przedmiotu, materiału, jak i podstawowej wiedzy o światłocieniu. Jak to wszystko ogarnąć na podstawie już gotowego i stylizowanego produktu? No, nie da się. Dragon Ball jest tego świetnym przykładem, ponieważ jego kreska zmieniała się przez lata, a do cech twarzy na przykład kobiet, mężczyzn, starszych osób czy potworów podchodzą za każdym razem inaczej i bardzo specyficznie. Choć czasami można mieć wrażenie, że kobiety wyglądają dość podobnie, to jednak jeśli bardziej przyjrzymy się kresce dla Dragon Balla, okazuje się, że jest on niezwykle zawiły i skomplikowany. I dużo tam się dzieje. Przez tą dużą ilość różnorodności tylko osoba doświadczona, taka jak ja, będzie w stanie to zrozumieć. A ktoś, kto jest początkujący, niekoniecznie będzie wiedział, z czego coś wynika. Jak to się mówi, z pustego to nawet Salomon nie naleje. Ja naprawdę nie cieszyłabym się, gdybym rysowała krzywą mangę i chciałabym, żeby inni ludzie również nie marnowali swojego czasu na te okropne bazgroły. A wzięli się za to jak trzeba i rysowali co tylko dusza zapragnie, żebyśmy w końcu mogli zobaczyć pięknie narysowaną mangę. Sailor Moon znam od małego dzieciaka i pamiętam do tej pory, z jakimi problemami borykałam się w momencie, kiedy chciałam narysować jedną z czarodziejek. Głównie Usagi. Nawet gdybym każdego dnia przerysowywała przeróżne ujęcia, to i tak nie byłabym w stanie narysować własnej pozy czy stworzyć oryginalną czarodziejkę w tym stylu bez znajomości anatomii. Jednak dziś zrobiłam to bez trudu i wystarczyło mi tylko jedno podejście. Jak miałabym porównać kreskę tych dwóch styli mangowych, to stwierdzam, że Dragon Ball jest o wiele trudniejszy. No chyba że przez sentyment do czarodziejek po prostu mniej czasu mi to zajęło. Kucyki pony. Pony. Dlaczego ludzie lubią te upośledzone kreatury? Dlaczego narysowałam elfopony? Dlaczego? A jeśli to one są iluminatami, które zatruwają ludzkie umysły i próbują zawładnąć światem?
Jak widzicie, nie ma znaczenia, co chcecie rysować. Wszędzie jest dokładnie ta sama zasada. Możecie siedzieć przed kartką i rysować waszą ulubioną laleczkę z Monster High i uznać się za wielkiego artystę czy artystkę. Po 10 latach dzięki temu obudzicie się z ręką w nocniku. Do tego z umiejętnościami rysowania tylko w taki sposób i najpewniej oferując kiepską jakość. Jednak czy po latach, kiedy już z tego wyrośniecie i znudzi wam się ta kreskówka, to będziecie umieli narysować coś innego? Nagle poświęcicie się nieudolnemu przerysowywaniu w innej dziedzinie? Niektórym się wydaje, że idą na skróty, bo nie chce im się rysować nudnych pudełek, a w rzeczywistości tylko wydłużają swoją edukację rysunkową do granic możliwości. Ja zachęcam do nauki, bo dzięki temu możecie o wiele bardziej eksperymentować. Może takie Monster High będzie tylko inspiracją, a nie ostatecznym wizerunkiem waszych prac. Z podstawami będziecie mogli zmienić to, co wam się nie podoba, a zostawicie to, co was najbardziej kręci. A jak wam się znudzi, to proszę bardzo, parę minutek i już możecie rysować coś z zupełnie innej beczki. Choć nie wiem, czy Rick i Morty może być jakimś celem życiowym, ale te oczy wyrażają tak wiele. A tak na serio, to chciałam narysować naramiennik z ogórkiem. No. Miałam zachętkę? No to proszę bardzo, narysowałam ogóra. Ale powiem wam szczerze, że kiedy rysowałam pracę tego typu, cały czas miałam ochotę, żeby je ulepszyć. Dodać więcej detalu, na pewno nałożyć jakiś cień, cokolwiek. Ale powstrzymałam się, bo muszę wam przekazać konkretną informację. Ale nie da się tego zrobić, schodząc z konkretnej ścieżki. Mam nadzieję, że dzięki tym ilustracjom, które już zobaczyliście i te, które za chwilę zobaczycie, zrozumiecie, że styl wypracowuje się latami i jest to rzecz ostateczna, a nie początek drogi rysowniczej. Przy South Parku nie wiem, co miałabym powiedzieć. Po prostu siedziałam i rysowałam. Nie miałam żadnych problemów z ilustracjami tego typu. To było tak proste i przyjemne, szło dosłownie jak po maśle. Ktoś mógłby powiedzieć, że pff, please, ale to jest South Park. Niby co tutaj jest takiego trudnego? To jest przecież kółko w kółku i ogólnie wszystko tutaj jest kółko. Ale są inne rzeczy, na które rysownicy zwracają uwagę, a osoby początkujące no niekoniecznie. Proporcje. Możecie zrobić postać tylko z kółek, jednak dopiero po zachowaniu odpowiednich rozmiarów i odległości między obiektami, dopiero wtedy postać będzie wyglądała jak z danego świata. Każda z kreskówek ma w sobie coś takiego charakterystycznego, tak jakby zasadę zachowaną w kształtach, którą jeśli zauważycie i będziecie umieli to narysować, To możecie stworzyć postać, na przykład elfa w świecie Simpsonów. Dlaczego by nie? Ale wystarczyłoby zrobić na przykład za małe oczy albo dać między nimi jakąś odległość i już czułoby się, że jest coś nie tak. Nasza wprawa też jest bardzo ważna. Należy ćwiczyć swoją rękę tak, byśmy umieli narysować dowolne kształty, czy narysować linię pod odpowiednim kątem, dokładnie takim samym, jak jest krawędź danego obiektu. Bo wystarczy zmienić tylko kąt, żeby wszystko się popsuło. Jeszcze dla urozmaicenia umieściliśmy elfkę w grze Animal Crossing. To bardzo dziwna i niepokojąca gierka. Ja już sama nie wiem, czy te postacie są cute, czy creepy. Dlaczego one w ogóle mają czerwone nosy? O co im chodziło? Ale jakby nie patrząc, jest to konkretny styl i się wyróżnia. Zdecydowanie. Dłonie to piłki, a gdzie kciuki? Przecież w tej grze te postaci wykonują chwyt. No, jak widać, styl niekoniecznie łączy się w parze z logiką. W filmach tego typu nie może zabraknąć pory na przygodę. Osoba, która wymyśliła ten styl, musiała czerpać inspirację z rozgotowanego makaronu. Ja rozumiem uproszczenie, tak, ale to nie jest objaw normalności. Ale może elfka byłaby tutaj drugą księżniczką? Dotrwałam! Osobiście bardzo się cieszę, że przy moim doświadczeniu nie miałam żadnych problemów z narysowaniem tych prac. Bez problemu przełączałam się z jednej kreski na drugą i nic mi się nie mieszało. Jednak przyznaję, że przy bardziej takich ludzkich postaciach, chociażby w Disneyu czy Witch, no to korciło mnie, żeby troszkę zmniejszyć głowę, powiększyć biodra. No tutaj już wchodziły takie nasze upodobania, ponieważ te prace były najbardziej zbliżone do naszego stylu i tutaj mnie strasznie to tak korciło, ale powstrzymałam się. Głównie dlatego, że chciałam pokazać Wam, że z podstawami można zrobić dosłownie wszystko. A ciężko pracując możecie stworzyć coś własnego, oryginalnego i wyróżniającego się, co będzie tworzyło prawdziwą sztukę. Dzięki nabytym umiejętnościom nie będziecie mieć też problemu z tworzeniem komercyjnych produktów, jakimi są dzisiejsze kreskówki robione na jedno kopyto. Dzięki, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, która ilustracja spodobała Wam się najbardziej, o ile te ilustracje mogą się podobać. To do zobaczenia, do następnego odcinka. Pamiętajcie, w piątek o godzinie 17 dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Pa!
Głupia blondyna.